Gumciaczek!
Oj, mamo, nie rób mi obciachu!
Och, jak parzy! Moje oczy! Co to było?
Nie mam pojęcia. Farba?
<laughs> Moje włosy! Co to było?
Obawiam się, że chlor.
<laughs> Co to było?
Chyba nawóz?
<laughs> O, w takim razie w porządku. Ale należą ci się 2 godziny kary za potencjalne uszkodzenie mojej pięknej twarzy.
Panie dyrektorze, powinien pan być bardziej surowy.
No dobrze. 4 godziny kary. 8 godzin? Tak. Do zobaczenia po lekcjach, Watterson.
Mamo, nie pomagasz.
<laughs> Kujony piszą, że wyglądasz jak Dodek Gamoń z mamą w szkole.
<laughs> Co to znaczy?
To dwunastokrotny gamoń.
Mamo, nie pomagasz. Mamo, nie pomagasz!
Uhu! No, kochanie, otwórz tunel dla ciuchci z groszkiem. Uhu!
Mamo, nie pomagasz! Dosyć! Przy Tinie rzeczywiście mi pomogłaś, ale tego już za wiele! Chwila. Dzięki. A teraz serio! Musisz przestać mi się we wszystko wtrącać!
Wcale się nie wtrącam, pomagam.
Pomagasz wtrącając się! Mącisz i tyle!
Wcale nie mącę, jestem twoją matką.
I mącisz.
To ta dziewczyna, którą lubisz?
Mamo, nie!
Przepraszam, Penny, masz chwilkę?
Tak, ale niestety nie za długą. Zaraz zacznie się pokaz cheerleaderek.
Mamo, jeśli mnie kochasz, nie rób tego.
O, przestań, gumciaczku, nie wstydź się. Mój synek chce ci coś powiedzieć.
Nie, nic a nic.
Chciał cię zaprosić na randkę.
To nieprawda.
Kocha cię.
Naprawdę?
Wcale, że nie! Nie kocham Penny i nigdy nie będę!
Gumball.
Tak! Dziękuję, że jesteś ze mną szczery.
Nie, czekaj! Znaczy nie kocham fistaszków! Nie, pistacji! <laughs> No i widzisz? Penny mnie nie cierpi! Jak mam ją teraz odzyskać?
Jeśli chcesz, mogę ci w tym pomóc.
Dosyć tego! Jasne, dosyć tego! Wszystko robię sam! Sam podejmuję decyzje i nie chcę, żebyś się mną zajmowała. Dzięki! A teraz już idź do domu!
Ej, no nie, dobrze się bawimy, prawda, Darwin?
Szczerze mówiąc, nigdy w życiu nie byłem jeszcze tak skrępowany.
To po co się śmiejesz?
Na początku nie chciałem utracić twoich uczuć, ale teraz to zwykły skurcz.
Bardzo cię proszę, zejdź mi wreszcie z drogi.
Dobrze. W takim razie idę do domu.
Mamo! Natychmiast wracaj! Sam podjąłem decyzję i była zła! Naprawdę bardzo zła!
Jak dobrze, że poszło. Cała twarz mnie boli.
Darwin!
Mamo, wróciłaś! Hurra!
Wiesz, gdzie jest twój brat?
Chyba w szatni.
Dzięki.
Gumball, to ja. Otwórz drzwi.
Nie! Nie otworzę!
Co się stało?
Masakra! Podjąłem decyzję i to był mój błąd!
Słuchaj, cokolwiek zrobiłeś, powinieneś wyjść i stawić temu czoło.
Dobra, dobra, już wychodzę.
Och, widzę, że próbowałeś zbliżyć się do Penny, zostając cheerleaderką, ale czujesz się głupio, bo musisz nosić spódnicę.
Co? Nie! Chcę pokonać Penny jej własną bronią, żeby zobaczyła, jaki jestem odjazdowy i żeby się chciała ze mną spotkać.
Aha, no, więc w czym problem?
Problem jest we mnie! Co jak się okaże, że nie jestem dobry? Co jak będą się śmiać? W samym kostiumie wyglądam grubo, a spódnicę włożyłem